Wyobraź sobie, że pewnego dnia budzisz się i zdajesz sobie sprawę, że wszystko, co myślałeś, że wiesz o swoim istnieniu, że w tobie działają części, które wpływają na każdą myśl, każdą emocję i każdą decyzję, jaką podjąłeś do tej pory. Pomyśl o możliwości, że twoja prawdziwa natura nie ogranicza się tylko do fizycznego ciała, lecz że istnieją głębsze wymiary twojego istnienia, które pozostawały ukryte, czekając na odkrycie. Dlaczego niektórzy ludzie wydają się być w pełnej harmonii z życiem, podczas gdy inni czują się uwięzieni w cyklu cierpienia i zamieszania? Dlaczego są tacy, którzy doświadczają pokoju i jasności, podczas gdy inni żyją w ciągłym, wewnętrznym konflikcie? Odpowiedź tkwi w czterech ciałach twojej duszy. To niewidzialne struktury, które determinują sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość i poziom świadomości, w jakim się znajdujesz. Każde z tych ciał ma swoją specyficzną funkcję, a dopóki ich nie zrozumiesz i nie zrównoważysz, nie będziesz mógł doświadczyć pełni swojego prawdziwego potencjału. Dziś odkryjemy sekrety tych czterech ciał, ale jest coś więcej. Ostatnie z nich jest najbardziej potężne, a zrozumienie go jest kluczem do osiągnięcia prawdziwego przebudzenia. To, co odkryjesz w tym filmie, ma potencjał, by na zawsze odmienić twój sposób postrzegania życia. Aby rozpocząć tę podróż, musimy uznać jedną fundamentalną prawdę. Człowiek to nie tylko ciało i kości. Jeśli sądzisz, że jesteś jedynie ciałem fizycznym, jesteś uwięziony w iluzji, która ogranicza twoją ewolucję. Od starożytnych nauk hermetycznych po mądrość Weda. Wszystkie tradycje duchowe wskazują, że nasze istnienie jest wielowymiarowe. Pierwszym poziomem tej struktury jest ciało fizyczne, najbardziej oczywiste i namacalne. To pojazd, który pozwala nam interakcję ze światem materialnym. Dzięki niemu doświadczamy przyjemności i bólu, odpoczynku i wyczerpania, choroby i witalności. Każde odczucie, które postrzegamy, każdy ruch, który wykonujemy, każda funkcja biologiczna, która zachodzi w naszym wnętrzu, należy do tego poziomu istnienia. Jednak największym błędem ludzkości było utożsamianie się wyłącznie z tym ciałem. Od momentu narodzin uczymy się, aby stawiać je na pierwszym miejscu. Dbać o nie, karmić je, wzmacniać. Co się dzieje, gdy nasze fizyczne dobrobyt nie wystarcza, by zapewnić nam prawdziwe zadowolenie? Starzy mędrcy już to wiedzieli. Hermes Trismegistus w swoim słynnym prawie korespondencji pozostawił nam kluczową naukę. Jak na górze, tak i na dole, jak w środku, tak na zewnątrz.
To oznacza, że nasze ciało fizyczne jest jedynie odbiciem tego, co dzieje się na bardziej subtelnych poziomach naszego istnienia. Choroba w ciele nie jest niczym innym, jak zewnętrzną manifestacją wewnętrznej dysfunkcji. I tu pojawia się kluczowe pytanie. Jeśli ciało fizyczne jest tylko najzewnętrzną warstwą, co jest dalej? To prowadzi nas do drugiego poziomu, ciała emocjonalnego. To jest pole, w którym zamieszkują nasze uczucia, nasze pasje i najgłębsze lęki. Podczas gdy ciało fizyczne potrzebuje jedzenia i tlenu, ciało emocjonalne odżywia się doświadczeniami, ludzkimi interakcjami, wspomnieniami i nierozwiązanymi traumami. Emocje to energia w ruchu. Za każdym razem, gdy czujesz radość, wdzięczność lub miłość, twoje pole energetyczne się rozszerza, a wibracja wzrasta. Ale kiedy doświadczasz strachu, złości lub smutku, tworzysz blokady, które ograniczają twój rozwój. To tutaj wiele osób utknęło, nie zdając sobie z tego sprawy. Pomyśl, ile razy reagowałeś impulsywnie, nie rozumiejąc dlaczego, ile razy intensywna emocja skłoniła cię do podjęcia decyzji, z których później żałowałeś. Dzieje się tak, ponieważ ciało emocjonalne działa na poziomie podświadomym. Jeśli tego nie zrozumiemy i nie zrównoważymy, kończymy będąc kontrolowani przez nie, zamiast to my mieli kontrolę. Sigmund Freud, ojciec psychoanalizy, powiedział kiedyś: dopóki nieświadome nie stanie się świadome, podświadomość będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. To zdanie zawiera uderzającą prawdę. Większość ludzi żyje swoim życiem, nie zdając sobie sprawy, że są rządzeni przez emocje i przekonania, które ukształtowały się w ich dzieciństwie, w przeszłości. Wierzą, że mają kontrolę, ale w rzeczywistości są spychani przez niewidzialne wzorce, których nie rozumieją. Ale oto klucz. Gdy uczysz się pracować ze swoim ciałem emocjonalnym, odzyskujesz władzę nad swoim życiem. Już nie reagujesz z lęku czy niepewności, lecz z wyższej świadomości. I to jest dopiero początek. W następnej części zbadamy trzecie ciało, to, które niewielu rozumie, ale które jest bramą do wyższego poziomu świadomości. Bez tej wiedzy przebudzenie wciąż pozostaje niekompletne. Czy jesteś gotowy, by to odkryć? Jeśli jak dotąd zgłębialiśmy ciało fizyczne i emocjonalne, nadszedł czas, aby zanurzyć się w jeszcze głębszy poziom naszego istnienia. To, co odkryjesz poniżej, jest mostem między tym, kim myślisz, że jesteś, a tym, kim naprawdę jesteś. Po ciele fizycznym i emocjonalnym znajduje się trzeci poziom naszej struktury energetycznej. Ciało mentalne to centrum naszych myśli, przekonań i postrzegania rzeczywistości. Jeśli ciało fizyczne pozwala nam poruszać się w świecie materialnym, a ciało emocjonalne łączy nas z naszymi wewnętrznymi doświadczeniami, to ciało mentalne jest odpowiedzialne za interpretowanie wszystkiego, co się z nami dzieje i nadawanie temu znaczenia.
Ale tutaj jest szokująca prawda, której niewielu rozumie. Większość ludzi nie kontroluje swojego umysłu. Uważają, że myślą wolno, że ich pomysły i przekonania są własne, ale w rzeczywistości są produktem warunkowań, wpływów zewnętrznych, narracji narzuconych przez społeczeństwo, edukację i kulturę. Od momentu narodzin nasz umysł jest kształtowany przez wszystko, co nas otacza. Mówią nam, co jest realne, a co nie, co jest możliwe, a co nie, czego powinniśmy się bać i co powinniśmy gonić. Najniebezpieczniejsze w tym wszystkim jest to, że umysł, gdy nie jest zrozumiany i kierowany, staje się niewidzialnym więzieniem. Uwięzia nas w zestawie powtarzających się myśli, które determinują nasze działania, nasze nawyki i w ostateczności nasz los. To tu wiele osób utknęło w swoim procesie przebudzenia. Próbują zmienić swoją rzeczywistość na poziomie fizycznym, szukają odpowiedzi w swoich emocjach, ale wciąż nie znajdują spokoju, ponieważ nie nauczyły się opanować swojego ciała mentalnego. Filozof René Descartes powiedział: myślę, więc jestem, ale pytanie, które niewielu zadaje, brzmi: czy to ja myślę, czy po prostu jestem odbiorcą pomysłów, które napływają z zewnątrz? Aby naprawdę się przebudzić, musisz nauczyć się obserwować swój umysł bez identyfikacji z. Każda myśl, którą masz, to nie więcej niż wibracja w twoim polu energetycznym. Niektóre myśli cię podnoszą, inne osłabiają, ale klucz tkwi w uświadomieniu sobie, że nie jesteś swoimi myślami. Pomyśl o tym, ile razy miałeś negatywne, autodestrukcyjne lub ograniczające myśli, które wiedziałeś, że nie są prawdziwe, a mimo to w nie uwierzyłeś? Może mówiłeś sobie, nie jestem wystarczający, nigdy mi się to nie uda, nie zasługuję na szczęście. Te myśli nie są prawdą, to programy, które zostały zainstalowane w twoim umyśle na przestrzeni lat. To tutaj wkracza prawdziwa siła umysłu. Kiedy uczysz się oczyszczać swój umysł z ograniczających przekonań, kiedy zaczynasz kontrolować swoje myśli zamiast być przez nie kontrolowanym, zaczynasz doświadczyć nowego poziomu jasności i wolności. Ale jak to osiągnąć? Odpowiedź była nauczana w wszystkich tradycjach duchowych od wieku. Praktyka obserwacji, w buddyzmie nazywana uważnością, w filozofii hermetycznej znana jako alchemia mentalna, w tradycji hinduskiej to mistrzostwo nad manas, umysłem. Wszystkie te nauki zmierzają w tym samym kierunku. Moc bycia świadomym swoich myśli, bez dawania się wciągnąć w nie. Kiedy potrafisz to zrobić, zdajesz sobie sprawę, że wiele z ograniczeń, które uważałeś za swoje, były tylko iluzjami stworzonymi przez twój umysł. Przestajesz identyfikować się ze strachem, lękiem, wątpliwościami.
Zaczynasz żyć z poziomu obecności, gdzie nie reagujesz automatycznie na zewnętrzne bodźce, lecz wybierasz, jak odpowiedzieć na każdą sytuację z wyższego poziomu świadomości. I tu wszystko zaczyna się zmieniać. Ale jest jeszcze coś więcej. Do tej pory rozmawialiśmy o ciele fizycznym, ciele emocjonalnym i ciele mentalnym. Jednak istnieje czwarte ciało, najbardziej tajemnicze i potężne ze wszystkich. Ostatni poziom naszej egzystencji. Nie może być zrozumiane przez logikę ani racjonalne myślenie. To źródło naszej prawdziwej esencji, rdzeń naszego istnienia. Nieliczni doświadczają go świadomie, ale ci, którzy to robią, odkrywają ostateczną odpowiedź na pytanie, które intryguje ludzkość od wieków: kim naprawdę jestem? W następnej części zbadamy to czwarte ciało i jego połączenie z najgłębszą prawdą naszej egzystencji. Bez tej wiedzy przebudzenie pozostaje niekompletne. Przygotuj się, bo to, co za chwilę usłyszysz, może zmienić twoje życie na zawsze. Jak do tej pory eksplorowaliśmy trzy fundamentalne wymiary naszego istnienia: ciało fizyczne, ciało emocjonalne i ciało mentalne. Ale jest coś jeszcze, coś, co przekracza materię, zmysły i rozum. Poziom istnienia, który niewielu potrafi w pełni zrozumieć, ale który jest kluczem do prawdziwego przebudzenia. Oto czwarty wymiar, ciało duchowe. W przeciwieństwie do innych ciał, ciało duchowe nie jest widoczne. Nie można go dotknąć ani zmierzyć za pomocą narzędzi naukowych. To istota tego, kim jesteśmy, boska iskra, która łączy nas z całością. Podczas gdy ciało fizyczne należy do świata materii, ciało emocjonalne do świata uczuć, a ciało mentalne do królestwa myśli. Ciało duchowe należy do sfery czystej świadomości, źródła naszej egzystencji. Ale pojawia się wielkie pytanie. Jeśli wszyscy mamy ciało duchowe, dlaczego większość ludzi nie doświadcza go świadomie? Odpowiedź jest prosta, ponieważ żyjemy od niego odłączeni. Od chwili narodzin nasza uwaga jest pochłonięta przez świat materialny. Uczą nas identyfikować się z naszym ciałem, emocjami i myślami, ale rzadko uczą nas patrzeć dalej. Społeczeństwo warunkuje nas do wiary w to, że jedyną realność stanowi to, co możemy zobaczyć i dotknąć. I tak, nie zdając sobie z tego sprawy, odłączamy się od najważniejszej części naszego istnienia. Jednak ciało duchowe wciąż tam jest, czekając na ponowne odkrycie. Starożytne tradycje duchowe mówiły o tym okresie przez wieki. W hinduizmie nazywa się to Atmanem, najwyższą istotą, która mieszka w każdym z nas. W buddyzmie to buddyjska natura, stan oświecenia, który przekracza ego. W naukach hermetycznych to zasada jedności z kosmosem, połączenie z uniwersalnym umysłem. Ale jak możemy uzyskać dostęp do tego wymiaru naszego istnienia?
Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zrozumieć jedną fundamentalną prawdę. Ciało duchowe nie może być doświadczane z poziomu racjonalnego umysłu. To nie jest coś, co można analizować lub intelektualnie pojąć. To coś, co trzeba żyć, czuć, doświadczać bezpośrednio. Tutaj wchodzi w grę praktyka obecności, medytacja i rozszerzenie świadomości. Kiedy uczymy się uspokajać umysł i odłączać od rozpraszaczy zewnętrznego świata, zaczynamy dostrzegać głębszą rzeczywistość. Stan spokoju i jasności, który wykracza poza jakiekolwiek emocje czy myśli. Pomyśl o tym, czy kiedykolwiek poczułeś głębokie połączenie z wszechświatem? Może podczas patrzenia na gwiazdy, podczas medytacji lub w chwili absolutnej ciszy, gdy wszystko wydawało się być w doskonałej harmonii. To jest twoje ciało duchowe manifestujące się, przypominające ci, że jesteś znacznie więcej niż myślisz. Ale oto największa przeszkoda. Ego. Ego jest barierą, która uniemożliwia nam doświadczyć naszej prawdziwej istoty. To głos w naszej głowie, który mówi, że jesteśmy oddzieleni od innych, że jesteśmy tylko ciałem, że nasza tożsamość sprowadza się do naszego imienia, historii i posiadłości. I dopóki będziemy identyfikować się z ego, nasze ciało duchowe pozostanie ukryte. Nauki ezoteryczne mówią, że ego jest jak cień, który zasłania światło naszej świadomości. To nie oznacza, że powinno być zniszczone, ale transcendentowane. Kiedy przestajemy identyfikować się z iluzją oddzielnego ja, kiedy rozumiemy, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego, zaczynamy doświadczać prawdziwej wolności. To jest moment, w którym wszystko się zmienia. Kiedy aktywujesz swoje ciało duchowe, przestajesz żyć w strachu. Śmierć już nie jest zagrożeniem, ponieważ rozumiesz, że jesteś wieczny. Zmartwienia materialnego świata tracą nad tobą władzę, ponieważ uświadamiasz sobie, że prawdziwe bogactwo znajduje się w tobie, a nie na zewnątrz. A oto najważniejsze objawienie ze wszystkich. Przebudzenie to nie stawanie się czymś nowym, ale przypominanie sobie, kim zawsze byłeś. Ale jest jeszcze coś, ostatni element, który łączy wszystko. W ostatniej części tego wideo ujawnimy ostateczny sekret dotyczący czterech ciał twojej duszy i jak je zintegrować, aby doświadczyć całkowitego przebudzenia. To, co odkryjesz poniżej, jest kluczem łączącym wszystkie poziomy twojego istnienia. Bez tej wiedzy proces pozostaje niekompletny. Czy jesteś gotowy na ostateczną prawdę?
Teraz, gdy zbadaliśmy cztery ciała naszej egzystencji – fizyczne, emocjonalne, mentalne i duchowe, docieramy do najważniejszej części – integracji. Ponieważ świadomość o istnieniu tych ciał to zbyt mało. Klucz do prawdziwego przebudzenia polega na ich zestrojeniu, na sprawieniu, by działały wspólnie w harmonii. I tutaj wiele osób zawodzi na swojej duchowej drodze. Niektórzy koncentrują się wyłącznie na ciele fizycznym, wierząc, że zdrowie i długowieczność są ostatecznym celem. Inni zostają uwięzieni w ciele emocjonalnym, dając się ponieść swoim uczuciom, nie rozumiejąc ich pochodzenia. Niektórzy szukają odpowiedzi w ciele mentalnym, pożerając wiedzę, ale nie stosując jej naprawdę. A nieliczni zdołają dostrzec ciało duchowe, ale nie potrafią go ugruntować w codziennym życiu. Jednak prawdziwe przebudzenie nie następuje, gdy koncentrujesz się tylko na jednym z tych ciał. Wydarza się, gdy wszystkie działają razem. Gdy energia swobodnie przez nie przepływa, pozwala ci żyć w stanie równowagi i głębokiego połączenia z uniwersum. Pomyśl przez chwilę, jaki sens ma rozwijanie umysłu, jeśli twoje ciało jest słabe i chore? Jaki sens ma osiąganie wyższego stanu duchowego, jeśli wciąż jesteś niewolnikiem niekontrolowanych emocji? Jaki sens ma posiadanie zdrowego ciała, jeśli twój umysł jest pełen negatywnych i ograniczających myśli? Integracja jest kluczem. Aby to osiągnąć, konieczny jest proces oczyszczenia na każdym poziomie twojego istnienia. Ciało fizyczne musi być traktowane jak świątynia. Świadome odżywianie, ćwiczenia, odpoczynek i kontakt z naturą są fundamentami. Nie chodzi o obsesję na punkcie fizycznej doskonałości, ale o zrozumienie, że ciało jest pojazdem, który pozwala ci doświadczyć tej rzeczywistości. Ciało emocjonalne potrzebuje zrozumienia. Nie chodzi o tłumienie emocji ani o dawanie się im ponieść, ale o obserwowanie ich w pełnej świadomości. Każda emocja, którą odczuwasz, ma dla ciebie przesłanie. Kluczowe jest nauczenie się czuć bez popadania w cierpienie. Ciało mentalne musi być trenowane. Umysł to potężne narzędzie, ale tylko wtedy, gdy nauczysz się nim właściwie posługiwać. Jeśli to nie ty kierujesz swoimi myślami, ktoś inny zrobi to za ciebie. Medytacja, introspekcja i kwestionowanie swoich przekonań pomogą ci uwolnić się od warunków, które zostały w ciebie zaszczepione. Na koniec ciało duchowe musi być aktywowane. Nie osiągniesz tego poprzez czytanie książek ani gromadzenie informacji. Wydarza się to tylko wtedy, gdy pozwalasz sobie doświadczać życia z pełną obecnością. Kiedy łączysz się z tym, co naprawdę jesteś, ponad czasem, ponad przestrzenią, ponad iluzją ja.
Ale oto nadchodzi najważniejsze odkrycie ze wszystkich. Nie musisz szukać przebudzenia nigdzie na zewnątrz. Nie musisz podążać za guru. Nie potrzebujesz skomplikowanych doktryn. Nie musisz rezygnować ze świata, aby odnaleźć prawdę. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. Zawsze tam było. Musisz tylko to sobie przypomnieć, a kiedy sobie przypominasz, wszystko się zmienia. Strach znika, ponieważ wiesz, że jesteś czymś więcej niż ciałem. Niepokój się rozprasza, ponieważ rozumiesz, że życie ma większy sens. Zamieszanie zanika, ponieważ przestajesz szukać odpowiedzi na zewnątrz i zaczynasz słuchać swojej wewnętrznej mądrości. Przebudzenie nie polega na stawaniu się kimś nowym. To zdjęcie wszystkich warstw iluzji, które zostały na ciebie nałożone i zobaczenie z jasnością tego, co zawsze tam było. A teraz pytam cię, czy jesteś gotowy na ten krok? Jeśli dotarłeś tutaj, to nie jest przypadek. Coś w tobie wiedziało, że musisz to usłyszeć, ponieważ w głębi duszy już znasz prawdę. Musisz tylko pozwolić sobie ją przypomnieć. Więc wybierz. Dalej żyj tak, jak dotychczas, czy zrób pierwszy krok w stronę prawdziwego przebudzenia. Decyzja zawsze była w twoich rękach. Dziękuję za uwagę.